Chłop, chłop co dostał laga mózgu.
Panie Kronoso.
Jezus!
Ktoś dzieciństwa nie miał.
Ale ja dostaję prosto.
Ja wiedziałem, co to jest, ale miałem tak, co kurwa jest?
O, dobra.
O.
Naj, najlepsza broń, broń ten.
Sta- staram się nie mówić nic.
Broń na odległość.
Yy.
Główna broń w czasach greckich.
Parkour.
<laughs> Co jest?
Łatwo.
A, to było dobre.
Salto.
Rysuję sobie uśmiechniętą buźkę, a tam...
Ogromny uśmiech. Ogromny uśmiech.
Nowego pierwszy.
Dlaczego ja mam takie... Dlaczego ja mam takie proste, no?
Było, było narysować y, tę flaszkę.
O.
Narysować.
<laughs>
Ćwiartka. Chłop, który jest kurwa A? Kto jest kurwa A? Samego jebano. Jak mogłeś kurwa ćwiartka napisać?
Ja nie będę pisał.
To jest ewidentnie kurwa połówka.
Połowa. <laughs> A, jest voting to kick też.
Bałtki.
Jakbym narysował tę flaszkę, to by było śmieszniej. Przykro mi, Newełgę zawiodłem.
Tylko wtedy wszyscy by napisali połówka i nie byłoby ten.
Zawiodłem, zawiodłem jako człowiek, przepraszam, Newełgę wybacz.
Dobra, miałem, miałem takie dwa, na których bym nie narysował, to muszę narysować. Musi, musi być to.
Co to ma być?
Co jest?
Chłopcy z geniuszem. Polecam.
Dobry, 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 polecam.
No nie! Odfokusow- odfokusowało mi się pisanie i nie mogłem wpisać. No nie, ale skam.
No bo miałem jeszcze rzeczywistość i... I nie wiem co jeszcze, jakieś inne trudne słowo.
Dobra, już to zacząłem pisać raz i skreśliłem, ale myślę, teraz y było to.
Pyzanie wciąż nic nie wie.
Ty.
Co?
Ty co?
O kurde. Myśleć, o Boże.
Myślę.
Pomyślałem o tym. Zajebiście.
Super narysować.
A no tak.
Zepsułeś.
Przepraszam.
O dobra, to, ale to będzie hasło. Ale to, to jak ja to narysuję?
<laughs> Chwila. <laughs>
Z.
Kim jest Szymon?
Wiedziałem, że chłop to zrobi.
Jesteś okropny.
No.
Ale to nawet nie trzeba, nie trzeba ogarniać, kto to jest.
Oj tak.
A, dobra.
<laughs>
O Boże, ale mam dobre hasło.
Co?
What the fuck?
Co? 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 Jakim cudem ja to zgadłem? Co jest? Fafik? Wiesz, co jest najlepsze?
No.
Że miałem to zanim cokolwiek z- zaczęło się rysować, miałem to w głowie. Zaraz powiem dlaczego.
Co?
<laughs> Mia- nie, sto procent Fafik,
Nie.
A.
wiesz co? Miałem w głowie policyjna przemoc, bo mi się przypomniało, przypomniało mi się, jak graliśmy w, te, w karty i Pyza miał dobre hasło i było policyjna przemoc. Fafik powiedział, że ma dobre hasło i mi się od razu do głowy przyszła przemoc.
Mogłeś poczekać, ja narysuję.
No nie!
Chyba kiedyś ci świnie zaczną latać, coś takiego.
Tak.
Ale że Pyza, ty nazywałeś świnię i Pyza, latająca świnia, no kur...
Jak narysowałem siodło, to od razu wiedziałem.
No nie.
<laughs>
<laughs>
Ale mam kliki.
Australia, o nie. Ja pierdzielę, no. Jakim cudem ty Pyza to zgadłeś?
Bo zobaczyłem z E i, stwier- i pomyślałem, jakie, jakie są słowa z E na trzeciej literze i nie wiem, co mam może jest mieć wspólnego z tym.
Bo z- zobaczył litery i ku... Boże, naprawdę, Bebdor. <laughs>
Jak to nie? <laughs> Why are you bullying me? I'm, I'm right.
What the fuck?
Hmm. Ach jest.
Operacja. W marcu.
Eee.
Jak się miała nazywać? Nie tak! <laughs> Nie ta operacja.
O Boże. No kurde, właśnie miałem pisać.
Pomyliły mi się operacje.
No nie. Nie.
<laughs>
Jestem